Dzisiaj myślę filmik, na który czekało wielu z Was. Porozmawiajmy o odchudzaniu. Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Tak jak powiedziałam we wstępie, dzisiaj porozmawiamy sobie o odchudzaniu, o przybieraniu na wadze, o tym, jak zdrowo się odżywiać w Korei. Chociaż nie do końca. To jest filmik, który mam nadzieję przerodzi się w serię, w której opowiem Wam również o tym, jak Koreanki się odżywiają, żeby nie przybierać na wadze, żeby zachowywać to, co zawsze mi mówicie, jak to jest, że te Koreanki są takie szczupłe. I o tym chciałabym mówić w kolejnym filmiku, ponieważ dzisiejszy filmik będzie bardziej prywatny, będzie o mnie, o tym, jak ja tutaj przybierałam na wadze, odchudzałam się. Ostatnimi czasy dostaję od Was bardzo dużo wiadomości właśnie na ten temat, bo no, nie ukrywam, wrzucam na Instagram dużo zdjęć jedzenia i pytacie mnie, jak to jest, że ja jem to wszystko i nie tyję na przykład. No dzisiaj się dowiecie wszystkiego. Będzie cała moja historia, całe moje tutaj 7 lat właściwie spróbuję opowiedzieć. Właściwie to wszystko działo się na Waszych oczach, bo przez 4 lata, kiedy prowadzę ten kanał, moja waga dosyć drastycznie się zmieniała z jednego punktu do drugiego i to naprawdę mocno widać na filmikach, o czym się przekonacie, bo będzie dużo, dużo, dużo zdjęć, które będę wrzucać, jak będę opowiadać o wszystkim. Od razu z góry proszę o łapki w górę i o dużo komentarzy, jeżeli jesteście zainteresowani kontynuacją tej serii, że już nie będzie o mnie, ale ogólnie będę opowiadać o tym, jak odchudzają się Koreanki, jak tutaj wygląda sprawa dietetyków, diety, zdrowego żywienia. Jeszcze tylko chciałam nadmienić, że partnerem tego filmiku oraz być może serii jest Surfshark VPN. Za chwilkę opowiem Wam o fajnej ofercie, którą dla Was przygotowali. Dobrze, zanim zaczniemy, ja zdaję sobie sprawę, że to jest temat kontrowersyjny, więc chciałam tutaj najpierw parę ostrzeżeń. Trigger warning. Nie wiem, jak to nazwać po polsku, jeżeli wiecie, to dajcie mi znać. Wiem, że mówienie o wadze, o odchudzaniu, o diecie, o tego typu rzeczach może być dla niektórych bolesne, może sprawić, że poczujecie się źle czy niekomfortowo. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, to bardzo dziękuję Ci, że kliknęłaś, kliknąłeś na ten filmik i chciałeś go obejrzeć, ale dla własnego dobra, jeżeli czujesz, że nie jesteś w stanie tego obejrzeć, nie czujesz się na siłach, żeby obejrzeć ten filmik, bo będzie zawierał takie treści, o których wspominałam, to myślę, że ze spokojem sobie wyłącz ten filmik, spotkamy się po prostu w następnym filmiku, który będzie już na jakiś inny temat. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia po prostu. I teraz ostrzeżenia dla osób, które zdecydowały się jednak obejrzeć ten filmik do końca. Po pierwsze, ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, dlatego ja opieram się na słowach profesjonalistów i linki do pewnych artykułów, do kalkulatorów, o których będę wspominać, wszystko znajdziecie w opisie, możecie sobie tam poczytać i to są sprawdzone Linki to są osoby, które są faktycznie po studiach kierunkowych, które pracują w zawodzie, które znają się na temacie. Po drugie, będę mówić o mojej historii, o moich doświadczeniach związanych z odchudzaniem, przybieraniem na wadze tutaj w Korei. Pamiętajcie, że każda osoba jest inna i to, co dotyczyło mnie, niekoniecznie musi dotyczyć Was. Po trzecie, jakiekolwiek rady czy wskazówki, które znajdą się w tym filmiku, będą dotyczyły osób zdrowych. Jeżeli masz jakiekolwiek schorzenia czy zaburzenia hormonalne, czy podejrzewasz u siebie takie zaburzenia czy schorzenia, to najpierw skonsultuj się ze specjalistą. I teraz jak już te wszystkie ostrzeżenia mamy za sobą, szybciutko opowiem Wam o partnerze tego odcinka i już przechodzimy do tego, co najważniejsze. Partner tego odcinka, czyli Surfshark VPN, to serwis, który dba o Wasze wirtualne bezpieczeństwo, żebyście Wy mogli skupić się na czymś innym, na przykład na tym, jak zdrowo się odżywiać, o czym między innymi będzie ten odcinek. Surfshark VPN szyfruje dane przychodzące i wychodzące z Waszego urządzenia, z jakiegokolwiek urządzenia aktualnie korzystacie, dzięki czemu nie musicie martwić się o prywatność w sieci. A w ogóle to możecie korzystać z telefonu, z tabletu, z komputera, z jakiegokolwiek urządzenia i wszystko na jednej licencji, także naprawdę dużo oszczędzacie, bo nie musicie wykupywać dla każdego urządzenia osobno. Osobiście mega, mega polecam opcję CleanWeb i ta opcja pozwoli Wam rozprawić się z niechcianymi, targetowanymi reklamami czy atakami malware. Surfshark VPN pozwoli Wam połączyć się z szybkimi serwerami z aż 63 krajów, co z kolei pozwoli Wam dotrzeć do treści, które normalnie w Waszym kraju mogą być niedostępne. Tak na marginesie sprawdzałam, Netflix mi działa, także mogłam sobie przełączyć na przykład na Netflix w Polsce i obejrzeć, co Wy tam macie. I działa to też w drugą stronę, można sprawdzić, co jest na Netflixie koreańskim. Jak zawsze, Warszawa. Klikając na link w opisie i używając kodu PYRA macie aż 85% zniżki na licencję i 3 miesiące za darmo, więc myślę, że warto spróbować. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego sponsorowanego materiału, a teraz wracamy do filmiku. To może od razu powiem, ile ja ważę przy moim wzroście. Mój wzrost to 175 cm, chociaż na ostatnim badaniu w szpitalu wyszło mi mam 1,76 m z jakiegoś powodu, ale powiedzmy, że mam 1,75 m, bo tak całe życie mniej więcej miałam. I aktualnie ważę, ciężko powiedzieć, ponieważ to się waha między 1 a 3 kilogramami, w zależności, nie wiem, od dnia, pory dnia i ogólnie wielu rzeczy, wielu czynników. Czyli ważę między 61 a 63 kg. Chciałam Wam przedstawić po prostu moją historię, jak to wyglądało. Zanim przyjechałam do Korei, zanim zamieszkałam w Korei w 2013 roku, ja się nigdy nie przejmowałam tym, jak wyglądam, w sensie moją wagą, moją sylwetką. Nie interesowało mnie to zupełnie. Ja byłam bardzo anty aktywność fizyczna, anty, nie wiem, nie interesowało mnie po prostu to, jak wygląda moja sylwetka. Mieściłam się w ubrania ze spokojem. Nie, moim zdaniem nie wyglądałam jakoś specjalnie grubo. Zresztą możecie zobaczyć po prostu zdjęcia, które teraz wrzucam. One są sprzed 10 lat, powiedzmy mniej więcej. I tak wyglądałam po prostu. Jadłam normalnie, nie miałam żadnych problemów i W 2013 roku przyleciałam do Korei i tu się trochę zaczęło. Na początku nie do końca, ale bardzo szybko zauważyłam pewne rzeczy. Przede wszystkim, że zewsząd otaczały mnie osoby szczupłe. Nie mówię tutaj wyłącznie o osobach po prostu na ulicy, ale w mediach po prostu osoby bardziej przy kości. To były tylko gag women na przykład, jeżeli chodzi o kobiety, czyli osoby zajmujące się komedią, tak? Nie wiem, komicy? Komicy. Tak. I tylko to. A tak to wszyscy byli bardzo, bardzo, bardzo szczupli. Ale to mnie jeszcze jakoś bardzo nie przejmowało. Bardziej przejmował mnie fakt, że w sklepach nie było moich rozmiarów. W Korei bardzo często, jeżeli chodzi o ubrania, można spotkać się z rozmiarem free, czyli jeden rozmiar, który ma pasować na wszystkich. No, tylko że no nie do końca pasuje na wszystkich, zwłaszcza że ja jestem wyższa niż większość Koreanek, no i jestem większa. I to już troszeczkę, że tak powiem, mi nie pasowało. To już zaczęłam zauważać pewne rzeczy, że muszę na przykład specjalnie wybrać się do sklepu z odzieżą, która ma rozmiary na przykład amerykańskie, czyli czy tam europejskie. No ale jakoś nie miałam czasu, żeby się też tym zajmować, no bo jednak nauka, ja najpierw uczyłam się języka koreańskiego, potem poszłam na studia, magisterka po prostu zaprzątnęła mi całą głowę, żeby się przejmować takimi rzeczami. W międzyczasie pamiętam, że raz tam poszłam, zapisałam się na jakąś siłownię, ale to był taki bardzo krótki okres czasu, że tego nie biorę w ogóle pod uwagę. Na trzecim semestrze zaczęłam się spotykać z Tydzinem. I jak wiecie, w nowych związkach jest tak, że dużo się je. Często. Przynajmniej tutaj w Korei. Po prostu randki, wychodzenie, dobre jedzenie. No i zaczęłam przybierać na wadze. Skończyłam studia, zaczęłam pracować. I zaczęłam pracować, to mam pracę siedzącą, więc cały czas praktycznie no, nie ruszam się poza spacerami z Sochi z moim psem. Więc chcąc nie chcąc, no zaczęłam przybierać na wadze i tu było widać już faktycznie, jak to wygląda. Ale bardziej niż mój wygląd martwiło mnie to, że zaczęły mnie boleć kolana. Po prostu. Tak bez niczego, jak chodziłam, po prostu bolały mnie kolana. I to trochę świadczyło o tym, że mam lekką nadwagę. Znaczy mieściłam się jeszcze w ramach, powiedzmy, ale ja już czułam po prostu, że ta waga mi przeszkadza. I stwierdziłam, dobra, jest tak dalej, nie może być, zapiszę się na siłownię. Ale że ja bardzo nie lubiłam ruchu, nie lubiłam aktywności fizycznej, stwierdziłam, że muszę wydać dużo kasy i żeby mieć kogoś, kto będzie nade mną stał z batem i mnie pilnował, dlatego zapisałam się na taki nie do końca personal training, tylko taki, że był jeden nauczyciel, trener, który uczył 4 osoby naraz przez godzinę. To były indywidualne ćwiczenia, no ale on tam się po prostu chodził od jednej do osoby do drugiej i mówił, co się ma robić. No i ten trener również dał mi dietę. To jest tak, że w takich siłowniach też sprawdzają, jaką macie kompozycję ciała, ile macie tłuszczu, ile macie mięśni.
I Wam to pokazuje, czy jesteście w normalnej wadze, czy już jesteście na nadwadze, czy tam w drodze do nadwagi. No i jak ja pierwszy raz tam poszłam, to mi InBody, bo to się nazywa InBody, pokazało, że już mam nadwagę. Mam bardzo dużo tkanki tłuszczowej. Ważyłam wtedy mocno ponad 70 kg. No i zaczęłam tam chodzić w kwietniu 2016 roku i ten trener dał mi, poza tym, że chodziłam 2 razy w tygodniu na tą siłownię, dał mi dietę, rozpisaną po prostu dietę. I ta dieta polegała na tym, słuchajcie, że właściwie tam nie pamiętam, co było innego poza 3 składnikami, to znaczy sałatka, zwykle taka z sałaty lodowej, pierś kurczaka gotowana i goguma, czyli słodki koreański ziemniak. Ja pamiętam, że jeden dzień w tej rozpisce był taki, że 3 razy dziennie była goguma, był ten słodki ziemniak. Po 3 dniach powiedziałam, ja już więcej nie jem słodkich ziemniaków i to było 4 lata temu, w 2016 roku. Ja do teraz nie znoszę gogumy. Po prostu mnie tak zraził do gogumy. Plus pamiętam, że w jeden wieczór jedna kolacja to było 5 jajek chyba, ale same białka miały być. Gotowane jajka, ale same białka bez żółtek i nic więcej na tę kolację. Także wyobraźcie sobie, jakie to sycące było. Wytrzymałam na tej diecie oczywiście z odstępstwami, bo no, nie wyobrażam sobie, żeby po prostu być na tej diecie non-stop. Wytrzymałam chyba do lipca jakoś. W sierpniu już schudłam 10 kilo, do sierpnia, do lipca właściwie już schudłam 10 kilo. Pamiętam, że potem miałam jakieś problemy zdrowotne. Dostałam od lekarza zakaz ćwiczeń przez kilka miesięcy, także zrezygnowałam z tej siłowni i już w 2016 roku do końca nie ćwiczyłam. Właściwie przez 2017 rok też nie ćwiczyłam. No i stało się tak, że zaczęłam jeść normalnie. Nie utrzymałam tej wagi. Do 2017 roku, do października przytyłam prawie 14 kilo. To była moja najwyższa waga, jaką kiedykolwiek miałam, przynajmniej odkąd pamiętam. No i stwierdziłam, że tak nie może być. Ale byłam już zrażona, mega zrażona do diety, bo pamiętałam, co to była za masakra w tym 2016 roku, gdzie musiałam tylko jeść sałatkę, kurczaka i gogumę, tak? Powiedziałam nie. Aktywności fizycznej nadal nie lubiłam, więc co tu robić? Odkryłam sekret chudnięcia, który za chwilkę Wam zdradzę, na czym on polegał. I spoiler, od listopada, końca października 2017 powiedzmy, do końca stycznia 2018 schudłam 14 kg. Odkryłam fajne polskie blogi Dr. Lifestyle, to jest licencjonowana dietetyczka po studiach, która ma własną praktykę. Jeżeli Was to interesuje, oczywiście link będzie na dole. I Codziennie Fit to też jest fajna dziewczyna, która dużo treningów prowadzi na YouTube. No i z nimi jakoś to zaczęłam. I one uświadomiły mi, Jaka jest tajemnica chudnięcia? Nie żadne diety cud, że jesz tam, nie wiem, grejpfruta rano, wieczorem kawę i chudniesz milion kilogramów w tydzień. Nie, nie schudło się w tydzień, to nie zgubi się tych kilogramów w tydzień. Słuchajcie, tajemnicą chudnięcia jest deficyt kaloryczny. Co to znaczy? W bardzo dużym skrócie polega to na tym, że musicie dostarczać swojemu organizmowi w pożywieniu mniej kalorii niż organizm ich spala. To jest tyle. To jest wszystko. Pamiętajcie, że mówię tylko o zdrowych osobach, tak? Jeżeli są jakieś zaburzenia hormonalne czy coś, to niekoniecznie musi działać. W ten sposób, dostarczając mniej tych kalorii niż organizm ich spala, wasz organizm musi szukać zasobów energii do życia w innych miejscach. I nam głównie chodzi o to, żeby pozyskiwał sobie tę energię z naszej tkanki tłuszczowej. Żeby w ogóle zacząć myśleć o zdrowym odchudzaniu, bo tutaj o tym mówimy, o tym jak zdrowo schudnąć bez efektu jojo, to musimy przyswoić sobie dwa pojęcia i to jest PPM i CPM. PPM to jest podstawowa przemiana materii, czyli to jest ilość kalorii niezbędna waszemu organizmowi do życia, w takim sensie, że to są kalorie, które wasz organizm potrzebuje na funkcjonowanie układu nerwowego, serca, trawienia i tak dalej. Po prostu jakbyście leżeli cały dzień i tylko oddychali i nic nie robili więcej, to jest tyle kalorii, ile spali wasz organizm w ciągu dnia. Kategorycznie nie wolno schodzić poniżej tego PPM, nawet jak się odchudzacie. Dlaczego tak jest? To myślę już dużo mądrzejsi profesjonaliści po prostu się wypowiadali na ten temat. Ja Wam tylko powiem, że jednym z efektów, o którym na pewno słyszeliście, jest efekt jojo. A tego nie chcemy. Co to jest CPM? CPM to jest całkowita przemiana materii. Czyli to jest całkowita ilość kalorii, które Wasz organizm spala w ciągu dnia. Czyli bierzemy PPM, tą podstawę, czyli to, co Wasz organizm potrzebuje, żeby funkcjonować, plus dodatek taki, że się ruszacie. Nawet jak idziecie do sklepu po bułki, spalacie kalorie. Jeżeli dochodzą do tego jakieś treningi, praca fizyczna na przykład, a nie siedząca, to Wasze CPM jest wyższe. I jak możecie się domyślić, ta liczba naprawdę zależy od Waszego trybu życia, od aktywności fizycznej, od rodzaju pracy i tak dalej. I wygląda to tak, że PPM będzie bardzo podobne albo nawet takie same dla osób o tych samych parametrach. PPM w większości zależy od Waszego wieku, wzrostu i wagi. To znaczy, że osoba w moim wieku o podobnych parametrach, o podobnej wadze, o podobnym wieku będzie miała bardzo podobne PPM, czyli tą podstawową przemianę materii. Ale CPM już będzie zupełnie inne, ponieważ ja mam pracę siedzącą, a ktoś może mieć pracę na przykład jakąś ciężką fizyczną i do tego jeszcze sobie biega 3 razy w tygodniu, to już jego CPM jest wyższy niż ja, która chodzę sobie tylko na lekkie spacerki z psem i siedzę w domu na tyłku i tylko pracuję przy komputerze. I teraz kiedy chudniemy?
Chudniemy, kiedy jemy poniżej całkowitej przemiany materii, czyli tego CPM. Jeżeli jemy powyżej, to tyjemy, jeżeli jemy tyle samo co CPM, to utrzymujemy wagę. Jesteście ciekawi, jak wyliczyć CPM, jak wyliczyć PPM, ile kalorii powinniście spożywać, żeby schudnąć zdrowo, żeby było poniżej CPM, ale powyżej PPM? Ja Wam wrzucę dwa fajne kalkulatory, które możecie sobie po prostu obliczyć te wszystkie kalorie dla Was. Będą dla Was skrojone, że tak powiem, jeżeli dobrze to wyliczycie. W opisie filmiku to wszystko znajdziecie. Te 3 lata temu, prawie 3 lata temu, kiedy zaczęłam się odchudzać z tej mojej najwyższej wagi, miałam pracę siedzącą, nie ruszałam się, nie lubiłam aktywności fizycznej i chodziłam tylko na spacery z psem po prostu, to moje PPM wynosiło około 1400 kalorii dziennie. Czyli już widzicie, że czasami są takie diety 1000 kalorii. To już widzicie, że to jest poniżej mojego PPM. Jakbym tak jadła, to bym robiła sobie głodówkę. A moje CPM, no mówię, dlatego, że się nie ruszałam, a nic nie robiłam, to było około 1800 kalorii. 1800-1900. Ustawiłam sobie kaloryczność diety na 1600 i zaczęłam chudnąć. Zdaję sobie sprawę, że to może być trudne, dlatego ja polecam to, czego ja używałam, czyli aplikacji do liczenia kalorii. W sensie Wy nie liczycie kalorii, aplikacja liczy je za Was. Po prostu wrzucacie do tej apki, co zjedliście i w apce już zwykle są po prostu podane kalorie do danego pożywienia, czy to jest chleb, czy to jest mąka, czy to jest szynka, czy to jest cokolwiek. Ja korzystałam z apki, która nazywa się MyFitnessPal. Cały czas z niej korzystam. Jest też apka polecana przez wiele dziewczyn, która nazywa się Fitatu, także cokolwiek Wam bardziej odpowiada, to możecie sobie ściągnąć i sprawdzić. Zrezygnowałam z jedzenia na mieście, jeżeli chodzi o lunche w pracy. Przynosiłam sobie lunche do pracy w pudełeczkach. Teraz możecie sobie zobaczyć, jaki miałam zestaw różnych pudełek z moimi dietetycznymi potrawami. Kupiłam sobie książkę, ponieważ korzystałam z rad dietetyczek w Polsce. Niestety diety, które były wrzucane tam, no nie odpowiadały mi dlatego, że mieszkam w Korei. W Korei nie ma wielu składników, które są po prostu podawane w takich dietach. No nie mam skyrów, nie mam wyboru serów, twarożków i tak dalej, a jeżeli są, to są bardzo drogie albo jakieś, jest tylko jeden rodzaj. Dlatego kupiłam sobie książkę z potrawami odchudzającymi niby na dietę. I teraz tak, z tego czerpałam tylko inspirację i powiem, że są bardzo fajne przepisy. Do teraz używam wielu z tych przepisów, sobie robimy, nawet Tydzinowi smakowały właściwie te kanapki, które są tutaj teraz na okładce. To jest książka napisana przez kobietę, nie wiem, czy to jest influencerka, czy coś, która schudła z 72, prawie 73 kg do 48, jak tutaj jest napisane na okładce. No i ja bym się tym nie sugerowała, dlatego że jak podliczyłam całkowitą kaloryczność z jednego dnia, to właśnie wychodziło około 1000 kalorii. Dlatego to jest znowu dieta głodówkowa i diety powinno się zakładać ogólnie zmiany żywienia na jakiś taki dłuższy czas, a nie, że 2 tygodnie się będę odchudzać, zagłodzę się prawie na śmierć, a schudnę te 10 kilo. Także z tego tylko korzystałam jako taki Jako taką książkę do inspiracji. Kolejna rzecz, nie miałam obsesji. Jeżeli na przykład zdarzyło mi się wyjść z kimś, to jadłam po prostu z kimś bez problemu. Starałam się jeść trochę mniej niż kiedyś, ponieważ kiedyś z Tedzinem, jak zaczęliśmy się spotykać i przez jakiś czas się spotykaliśmy, doszliśmy do momentu, kiedy poszliśmy sobie do restauracji z koreańskim grillem i zamówiliśmy mięsa na 5 osób i zjedliśmy w dwójkę. Na 5 osób. To był jeden z takich szokujących momentów, który tak troszeczkę sprawił, że miałam moment autorefleksji. I starałam się już od tej pory jeść mniej. Starałam się jeść z umiarem, jeść mniej trochę ryżu. Jeżeli jadłam ryż, to jadłam brązowy ryż albo tam wymieszany brązowy ryż. Do teraz jemy zresztą wymieszany biały ryż z brązowym zawsze. I tak sobie schudłam powolutku. To był początek 2018 roku. Jak wiecie sami, poleciałam do Polski w 2018 roku, gdzie spędziłam 7, 6, 6, 7 miesięcy i utrzymywałam tę wagę. W Polsce było w ogóle łatwiej niż w Korei, moim zdaniem, bo jednak jest mniej wyjść w Polsce, moim zdaniem, niż w Korei. Także mamy pełną kontrolę nad tym, co jemy. No i potem wróciłam do Korei i wiecie, no ryż, tteokbokki, różne grille koreańskie, bibimbapy, naengmyeony i to wszystko znowu zaczęło wracać, ale nie jakoś super dużo, nie przytyłam jakoś mocno, a zaczęliśmy się przygotowywać do ślubu, więc stwierdziłam, że jednak warto byłoby utrzymać to ciało, które mam, bo byłam zadowolona po prostu z tego wszystkiego, jak wyglądałam, jak się czułam, ale fajnie byłoby troszeczkę się poruszać. Nadal aktywność fizyczna dla mnie to było, no nie bardzo. I zapisaliśmy się z Tedzinem na boks. I tak chodziliśmy 3 miesiące bodajże, 3 miesiące, tak, 3 miesiące przed ślubem chodziliśmy sobie na boks. To było bardzo intensywne z trenerem, bardzo intensywne cardio, mniej wysiłkowe powiedzmy, i tak sobie utrzymywaliśmy wagę. Do tego doszła też fajnie kondycja nasza się poprawiła. No i tak po ślubie już potem nie chodziliśmy na boks, potem stało się tak, że mamy koronawirusa i no wchodzenie na siłownię niby są otwarte, ale ja jednak bym wolała nie. Dlatego zaczęłam ćwiczyć w domu. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście podlinkuję trenerki, z którymi ja ćwiczę. Od razu wymienię, że to jest Codziennie Fit, Agata Zając, Ola Żelazo, Małgorzata Mostowska. Głównie to są te 4 osoby, z którymi ćwiczę w domu. No ja wszystko jem w sumie, jak zresztą widzicie na moim Instagramie, zapraszam, Pyra w Korei. Tam pokazuję, co jemy, a jemy dużo z Tedzinem. Na razie wychodzi to tak, że jem bardzo zdrowe śniadania, bo jem na przykład chleb białkowy, ciemny, razowy, jem owsianki, jem dużo warzyw. Potem staram się też mniej więcej spoko jeść na lunch, poza momentami, kiedy jadę do biura, no bo wtedy wychodzę z innymi współpracownikami jeść. Ale jak jem w domu, to staram się też tam powiedzmy mniej ryżu, więcej warzyw. No ale jak przychodzi kolacja <laughs> i mamy wyjść albo robię z Tedzinem w domu, To nie wychodzi do końca zdrowo, ale to się balansuje, że tak powiem. Słodkiego, słodyczy jem bardzo mało. Czasami właśnie jakiś lód wpadnie, ale tak, żeby ciastka jeść, czy tam chipsy, czy coś, to nie jem takich rzeczy. Ale to nie jest kwestia tego, że ja sobie odmawiam, tylko po prostu nie mamy tego w domu i nie jemy. Czasami coś wpadnie po prostu, bo chce się to zjeść. Odwołam się teraz tylko do mojej poprzedniej diety z 2016 roku, ułożonej przez trenera. Jak wspomniałam, moje PPM to było 1400 kalorii, a w diecie, którą zalecił mi trener, myślę, że rzadko dobijałam do 1000 kalorii dziennie, może 1200, 1300. Także jadłam poniżej mojego PPM, byłam bardzo wygłodzona, chodziłam ciągle głodna, ciągle sobie czegoś odmawiałam, patrzyłam na coś, co bym chciała zjeść, a nie mogę. I jak tylko się skończyła, jak już osiągnęłam te minus 10 kilo, to wróciłam do starych nawyków, do jedzenia tak jak poprzednio, jedzenia na mieście, jedzenia dużo. I ta waga po prostu wróciła od razu. A jadłam bardzo dużo, bo czułam się głodna po prostu i to nie jest dobry sposób na chudnięcie. No i to tyle. Moja historia, jak widzicie, no taka sinusoida. Mieliście okazję obejrzeć bardzo dużo moich zdjęć. Może jeszcze porównamy po prostu, jak wyglądałam w 2017 roku, kiedy byłam po prostu najcięższa. Wyglądałam tak. Teraz wyglądam mniej więcej tak. I jestem zadowolona z tego. Przede wszystkim no, nie bolą mnie kolana, to jest bardzo ważne dla mnie. Wiadomo, że bolą mnie, nie wiem, plecy czy coś, bo przez to, że siedzę dużo, bo pracuję, mam pracę siedzącą, ale jeżeli chodzi o takie bóle związane z tym, że po prostu noszę ze sobą większą wagę, to tego nie ma. I nauczyłam się też szanować ruch fizyczny. Nie wiem, czy to przychodzi z wiekiem, po prostu stara się robię i zaczęłam szanować po prostu ruch. Czy to jest też kwestia tego, że miałam traumę związaną, wiecie, z WF-em i że zawsze byłam najgorsza z WF-u, a tutaj mnie nikt nie ocenia. Robię po prostu w swoim tempie, robię po swojemu, widzę efekty, widzę, że się poprawiam i to mi sprawia satysfakcję. Jak tylko koronawirus się skończy, czy tak wiecie, uspokoi się chociaż, no czekam na to, to chciałabym się zapisać z powrotem na siłownię i zapisać się też na jogę, tak porządnie, bo chciałabym się nauczyć porządnie jogi, porozciągać. I zobaczymy, jak to będzie. Na pewno jeżeli się zapiszę, to dam Wam znać na przykład na Instagramie czy Twitterze Pyra w Korei, tam na pewno coś będzie. Wspominałam, że chciałabym z tego zrobić serię, ponieważ Koreanki odchudzają się no, w sposób podobny do tego, jak ja się odchudzałam w tym 2016 roku, czyli ta super dieta, sałatka, kurczak i goguma. I chciałabym troszeczkę to rozwinąć, opowiedzieć Wam o tym, omówić filmiki, które pojawiają się na YouTubie na ten temat, bo ostatnio bardzo dużo tego widziałam, zainteresowałam się tym.
I chciałabym Wam o tym opowiedzieć, ponieważ często pojawia się pytanie, jak to jest, że Koreanki są takie szczupłe? Na razie mieliście perspektywę moją, Polki mieszkającej w Korei, która, wiecie, z jednej strony w Korei nie może znaleźć na siebie za bardzo rozmiaru ubrań, a z drugiej strony mamy te wszystkie pyszne, pyszne koreańskie potrawy i jak to ze sobą pogodzić. Mam nadzieję, że pokazałam Wam, jak mniej więcej staram się to godzić na chwilę obecną i że nie wiem, czy pomógł Wam ten filmik w czymś, ale jeżeli myśleliście o odchudzaniu, czy chcecie się inspirować Koreankami, to od razu Wam powiem, zanim zaczniemy kolejny filmik, następny w serii, że odradzam to, naprawdę to odradzam. Raczej sięgnijcie do tych linków, które są w opisie i myślę, że one Wam pomogą. Oczywiście do niczego nie zmuszam. Łapki w górę, komentujcie, jeżeli macie na przykład słyszeliście o jakiejś diecie koreańskiej, którą chcielibyście, żebym omówiła w tej serii, to również dajcie znać w komentarzach. Postaram się za kilka tygodni właśnie wrócić do Was z tą serią. Przypominam jeszcze raz, że partnerem tego odcinka był Surfshark VPN. Pamiętajcie o ofercie, którą znajdziecie również w opisie tego filmiku. I co, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!